Hejka dziewczyny, słuchajcie, jedziemy z tematem, kim jesteś dla mężczyzny i co dalej, dobra? Dobra, kim jesteś dla mężczyzny i co dalej? Kim jesteś dla mężczyzny? <clears throat> Aha, większość tutaj dziewczyn nie wie, kim jest dla mężczyzny. Martwi się, że nikim. Jest pokazane, że, że tutaj są jakieś lęki, obawy właśnie też, lęki i obawy, że ten mężczyzna nie traktuje Was w sposób, jaki chciałbyście być traktowane. W każdym razie dla mężczyzny jesteście ważną kobietą lub będzie się to rozwijało w kierunku właśnie tej ważności. Na razie tak jakby mężczyzna też jest pokazany w wielu obawach, bo tak jakby jest, jest pokazana sytuacja niejasna. On nie czuje i nie widzi jasności w tobie, on nie czuje, um, nie, on czuje w tobie jakąś tajemnicę, jakąś nieodkrytą w ogóle, nieodkrytą ciebie. I martwi się, czy jak odkryje to, jak odkryje ciebie, czy będzie to, co on myśli. Tak to jest pokazane. Często właśnie w nocy myśli na twój temat, nie śpi, zastanawia się. Tutaj jest jeszcze jakaś sytuacja z poczuciem winy u niego, czyli mogło być wcześniej coś. Może była z jego strony jakaś właśnie wrogość, jakaś sytuacja niezręczna, jakaś sytuacja, e, jakieś działania jego. On tak sobie zdaje sprawę, że może robił, jak, znaczy, że robił jakieś błędne działania w twoim kierunku, e, że nie działał tak, jak powinien, tak? I przez, i, i tak właśnie wszedł w to głębiej, w tą sytuację i uświadomił sobie, czy uświadomi sobie, że jesteś dla niego bardzo ważną kobietą, lub uświadomił sobie, że teraz nie wie, co ma z tą sytuacją robić, czy ty będziesz jeszcze zainteresowana nim, czy ty będziesz jeszcze chciała tutaj um, jego, tak? Myślę, że bardzo się martwi, bardzo się martwi właśnie tą sytuacją, która tutaj wybrzmiała wcześniej. Może w niektórych przypadkach dziewczyny, któreś tutaj oznajmiły mężczyźnie, że są w ciąży.
I może być taka sytuacja też, to tak poboczna sytuacja i mężczyzna się martwi, czy podoła temu, ale wiedząc o tym, że ty jesteś silną kobietą, kobietą jego marzeń, kobietą, która mm, jest osobą silną życiowo, pewną siebie, zmysłową, e, taką osobą twórczą, tak, piękną. No, a akurat w tym kontekście to akurat tam piękna ten, <laughs> jeżeli chodzi o ciążę, to, to tam pomijamy, ale um, że sobie dasz radę, tak, że tutaj on nie musi się martwić, tak jakby on troszkę chce umywać ręce, nie? Znaczy umywać ręce, no. Um, w każdym bądź razie mężczyzna po tych wszystkich tutaj przemyśleniach, po tych wszystkich lękach, obawach, um, co do twojej osoby, zaczyna cię postrzegać w całkiem innym świetle. Ale długa droga była do tego, niż on to światło znalazł. Dla niego jest, dla niego stałaś się kimś, kimś bardzo ważnym, kimś, z kim może układać sobie życie, może tworzyć związek, może tworzyć relacje. On wie, że ty pojawiłaś się po to, że tutaj jest możliwość wyjścia z, też z lęków i obaw, tak? E, które może też przysporzyła w przeszłości jakaś relacja, e, konkretnie z kobietą, bo to nie musi być mm, to nie musi być kochanka, tak? Czy, znaczy kochanka, to nie musi być kobieta, kochanka nie. Kochanka też może być, ale może być matka, może być siostra, może być ciotka, a może być też była kobieta czy żona. I tu były takie <clears throat> jego zmartwienia, <clears throat> przepraszam, że znowu może taka sytuacja zaistnieć. E, Widzę to, że ten mężczyzna, on wiedział, że tutaj ma przed sobą kobietę realistkę, że kobietę praktyczną, przywiązaną do, do bezpieczeństwa, kochającą dom, kochającą takie domowe ognisko. I dla niego w tym momencie, bo ja myślę, że ty pokazywałaś mu, czego chcesz, właśnie tego, co powiedziałam przed chwilą.
I on tak jakby odpychał się od tego, on się blokował na to, dla niego to było za dużo na ten moment. I tu jest takie właśnie pokazane oczekiwanie na nie wiadomo co. On musiał się wycofać na chwilę, żeby pewne sprawy przemyśleć. Zobaczmy, co jest po przemyśleniu. No tak. <laughs> Musiał się wycofać. Też tutaj taka walka była wewnętrzna jego, tak. On też chciał pokazać swoją, swoją taką silną stronę, że on też potrafi przeforsować pewne sprawy na swoją korzyść. Tu też były takie przepychanki. Sorry, ale ja mam katar, więc mogę niewyraźnie mówić. Mam nos zatkany, więc <clears throat> jest to poza mną, tak? A chciałam zrobić ten filmik dla Was, bo dawno nie robiłam. Ale jest mi ciężko mówić serio. I tutaj właśnie jest pokazane, że ten mężczyzna jakby wycofał się, utknął i zastanawia się, tak? Bo on tak jakby, hmm, ja jeszcze nie wiem, czy ja już jestem gotowy i ja już chcę wchodzić. E, ta pozycja, on się boi jakiejś walki, przepychanek z tobą, on się boi stracić pozycję, w której jest teraz. On chce tą pozycję zatrzymać. A ja nie wiem, dlaczego on, myślę, że to te lęki z przeszłości, może tracił pozycję i on teraz tak jakby pokazuje, że on się będzie bronił, on się tak łatwo nie da ujarzmić. I a jak tutaj um, będzie za mocno, to on się wycofa i się zastanowi, co zrobi dalej, ale tak jakby zatrzyma tą, ten kontakt, zatrzyma relację, wstrzyma, wycofa działania i pomyśli. I takie bierze Was na, może Was brać na przeczekanie. E, dobra, patrzmy e, jeszcze tylko szybko, zobaczmy. Aha, no właśnie, bo ja tu jeszcze chciałam dodać. E, po tym czasie przeczekania i takiego, mm, Wy też nie będziecie wiedziały, ty nie będziesz wiedziała, na czym stoisz. On wyjdzie z taką małą proposition, propozycją i odnowi tak jakby, mm, odnowi tą relację, odnowi ten kontakt z jakąś e, właśnie taką e, zmianą nastawienia do Ciebie, bo to ewidentnie tu widać. I, i ta relacja ma szansę się odrodzić i mm, naprawić, tak? I takie jest też w nim to odrodzenie, że on już nie musi tutaj walczyć, on może swobodnie otwierać się na e, związek.